Miodrag Rajković, panie trenerze, serdeczne gratulacje i kilka słów o tym spotkaniu.
Thank you very much.
What do you think about the game, coach?
Okay. <clears throat> Before everything, I wanna congratulate my players also. They play great game today. Also, <clears throat> Basketball Club Koszalin too. They have also very good result, I think. And we are really, really afraid this game because we lose maybe the most difficult time on the beginning for us. We lose game, and maybe this is the worst our game this season, first our game, and all my players, me too, everybody in club have a really, really big motive to show that we are not team like we play first game.
Slavica, gratulacje.
Dziękuję. Thank you.
I twoja ocena.
Okay, we win tonight in Koszalin. I know it's very tough to play in this city, in this gym, because last season I play in here. I seen statistic, we win in all quarter. 1, 2, 3, and 4 quarter we win, we control game.
Chcę powiedzieć, że dzisiaj zagraliśmy bardzo słaby mecz, że po prostu było brak tej agresywności, o której cały czas mówimy. To pokazuje wszystko, że mieliśmy więcej strat niż przeciwnicy, że oni rzucili więcej punktów po stratach, że po prostu drugiej szansy więcej punktów rzucili. A muszę powiedzieć, że naprawdę w drużynie Śląska dwóch zawodników mieli dziękowania, to był Calhoun i Graham. Myślę, że zagrali najlepsze mecze w tym sezonie, ale na pewno to jest też nasza wina. Ja nie chcę szukać jakichś wymówek albo czegośkolwiek, ale niestety w tym tygodniu trenowaliśmy tylko z 8 zawodnikami. W tych 8 zawodnikach był Bieg, był Bigus, który dopiero powrócił do treningu i był jeszcze ten młody zawodnik. Niestety mieliśmy problemy z grypą żołądkową, jeszcze jakie takie kontuzje. I myślę, że też to się dzisiaj odbiło na meczu, ale naprawdę nie chcę szukać żadnych wymówek. Myślę, że to nie jest przyczyną, że przyczyną jest to, że po prostu nie zagraliśmy na poziomie, jakim powinniśmy grać.
Bardzo żaluję, że wynik się tak skończył, jak się skończył. Bardzo chcieliśmy, żebyśmy podtrzymali tą pasę wygranej. Wiedzieliśmy, jak bardzo Jest ważny ten mecz. Niestety nie udało się. Przeciwnikowi daliśmy dużo wolnego miejsca, żeby się rozkręciły, specjalnie na początku. A potem zawodnicy jak Bogawac, Calhoun wykorzystali to i poprowadzili Śląsk do wygranej. Niestety. Będziemy musieli się odrabiać stratę gdzieś na wyjazdach.